Sam Altman opublikował jakieś swoje przemyślenia dotyczące z okazji drugiej rocznicy czata GPT. To tylko 2 lata minęły, a zobaczcie, jak wiele się zmieniło. Pisze tutaj o tym, że są blisko AGI między innymi oraz no, ma takie swoje przemyślenia na temat na przykład tego momentu, w którym został zwolniony z OpenAI. Pisze tu o swoich uczuciach wtedy i emocjach i tym, czego go to nauczyło, ale tutaj warto tutaj spojrzeć na tym, że cały czas przypomina o tym, że są blisko AGI, ale też ostatnio opublikował tweeta, który jest dość zagadkowy, w którym pisze, że I always wanted to write a six-word story, here is it, near to singularity, unclear which side. Singularity to jest osobliwość, więc Sam Altman kolejny raz wskazuje na AGI. W zeszłym tygodniu mówiliśmy, że być może ten model O3 można w taki sposób nazwać. AGI to jest taka sztuczna inteligencja, która jest w stanie osiągnąć poziom ludzki, natomiast tutaj jeden z inżynierów OpenAI w nawiązaniu jeszcze do tych przemyśleń Sama Altmana opublikował takiego tweeta, w którym mówi: I kinda miss doing AI research back when we didn't know how to create super intelligence. Co by sugerowało, że już olać AGI, idziemy po super sztuczną inteligencję, czyli taką sztuczną inteligencję, która przewyższa ludzki umysł w każdym obszarze.
I zobacz, jeżeli Nvidia przyniesie do stołu ten zestaw Blackwell połączony 72 procesory z taką prędkością, nagle te 20 tokenów stanie się 20 tysięcy tokenów na sekundę. Sky's the limit.
Na ile to jest, tak, na ile to jest jakby taka twitterowa przepychanka i biznes, to trudno powiedzieć, natomiast no to jest inżynier, więc zazwyczaj inżynierowie nie biorą udziału w takich potyczkach, jakich sam Altman bierze, bo ja Samowi Altmanowi nie bardzo wierzę, bo już jakby trochę się, jak to powiedzieć, no, <laughs>
No musi pompować marketing, ma zasięg, pompuje, tak?
tak.